Siemaneczko, tutaj Wenta i zapraszam was do czwartego odcinka z serii Stubbs the Zombie. Tak więc zaczynajmy.
Wciąż bez wyjaśnienia pozostaje potężny wybuch, który zniszczył posterunek policji w Utopianie.
O, Fred, to się dzieje trochę zbyt szybko.
Rozluźnij się, kochanie. Ted by na pewno tego chciał.
Patrzyłam, jak umierał.
Ta, jakieś 3 godziny temu. Nie żyj przeszłością, Judy. Czas pójść naprzód.
O, Ted, Fred, Fred, o, Freddy.
Jakie ta dziewczyna musi mieć nieszczęście po prostu. Jest to już drugi raz, kiedy się spotykamy. No ale jednak ma odrobinkę szczęścia, że przeżyła to spotkanie.
Przepraszam.
O Boże! Nie chcę tam! Mój mózg! Dlaczego ja?
Okej, przyszły tutaj posiłki policjantów. To szybko musimy się z nimi tutaj rozprawić. Ale strzelają tutaj, ale jest to idealne miejsce, żeby puścić bąki. Do jednego policjanta to już nie dotarło na nieszczęście.
Podam ci pomocną dłoń.
I teraz z naszą dużą obstawą możemy spokojnie pokonać kolejnych policjantów.
Dlaczego ja? Zombiacka bez... Zaraz cię spacyfikuję! Brat mi tchu!
No i wchodzimy do parkingu, z którego wychodzą jeszcze cywile, ale uzbrojeni cywile. Jak widzimy, posiadają tutaj jakieś siekiereczki, jakieś kurcze pałki. No to już nie są ci zwykli cywile, którzy po prostu tylko uciekali. Teraz już próbują się jakoś bronić przed nami.
Mam żonę i dzieci!
I gorzej od nich się zachowują tak naprawdę policjanci, jak tutaj próbują uciekać, a cywile normalnie podchodzą i próbują się ze mną zmierzyć. No ale teraz już im nie zostawiłem żadnego wyboru i muszą się ze mną tutaj po troszkę skonfrontować. Ale to jest piękny widok, jak możemy zauważyć, że z jednej i z drugiej strony koledzy zombiaki po prostu rozprawiają się z tymi policjantami. Tutaj jest jeden uzbrojony niestety, a z nim się chyba tak łatwo... No z nim tak łatwo nie uda nam się. Musimy poczekać, aż jakiś zombiak do niego podejdzie albo coś. I teraz dopiero możemy urwać mu rączkę. Jesteśmy na piętrze teraz.
Patrzcie, tam jest... Ła, mój mózg!
Kurczę, strzelają tu do mnie niepotrzebnie.
Mam żonę i dzieci! O mój Boże, on nie żyje! Zaraz cię spacyfikuję! Ła! On zeżarł mózg Boba!
Dokładnie tak, dokładnie. Zeżarłem mózg Boba. No i teraz wydaje mi się, że powinniśmy kierować się po prostu do góry.
I chyba na jak najwyższe piętro mamy się tutaj dostać na tym parkingu. No to idziemy tutaj. No już coś tutaj jedzie. Policja. Tam jakieś posiłki już idą. My najpierw musimy się zająć tymi tutaj z dołu. Troszkę pomóc trzeba naszym kolegom, żeby oni również mogli się wyżej dostać.
Dlaczego ja? Ja ci pokażę za co. Wypluj to! Zaraz cię spacyfikuję. Zabijasz mnie!
No. I teraz jest idealna okazja, aby iść tutaj.
Zero zombie! Podam ci pomocną dłoń. Mój mózg! Hej, to wszystko nie tak! Blizn nie będzie.
Są tutaj jakoś tak rozstawieni, że niby trudno tutaj się do nich dostać. No bo jeden jest w jednym rogu, drugi w drugim rogu i że niby to ma mi sprawić jakąś trudność. Ale jak widzimy, oni już tutaj do mnie sami podchodzą. I wystarczy ich tylko tutaj złapać. I szybki flaczek. I już widzę, że gdzieś tutaj dotarliśmy. I już widzę w rogu przewodniczkę. Naszą robo przewodniczkę.
Zgadnij, kto to? To twoja stara przyjaciółka roboprzewodniczka. Siemasz. Zrobiło się tu dość gorąco, co? Wypadki potoczyły się w zgoła nieoczekiwanym kierunku. Pewnie czujesz, że tracisz głowę.
Okej, no to mamy nową umiejętność, jaką jest rzucenie głową. I głowa po prostu się detonuje. Dosyć ciekawe. Ciekawy sposób na wyeliminowanie przeciwnika. No może nie jednego, a jakiejś takiej większej grupki. To umiejętność będzie bardzo przydatna.
Ja ci pokażę za co! Co za ból!
Kurczę, dosyć mocno tutaj oberwałem. To się tutaj schowajmy za tą szybką. I miejmy nadzieję, że nas tutaj nikt nie zauważy na razie. Dobra, już wzrasta życie. To bardzo dobrze. No i możemy iść. O, jest jakaś winda. I gdzie my tutaj wyjdziemy? No i tutaj na dole już zombiaczki też są. Sobie jakoś próbują poradzić z policjantami. I to jest, kurczę, jesteśmy już w takim momencie, gdzie naprawdę jest tych zombiaków tyle, że przechodzę do po prostu kolejnego etapu mapy, a tu już są zombiaczki. Tyle ich się w mieście narobiło.
Podam ci pomocną. Mój mózg!
Dobrze, już widzę tam jakieś przejście dalej.
Uśmiech proszę!
O kurde, ile ich tutaj jest. Szybki flak. No niestety nic im to nie zrobiło. Teraz jakoś tutaj się ich pozbyć.
Teraz oczyszczę ulicę! Twoje nogi!
No. O kurde. Musimy się schować za kwiatkiem. To tak przykucniemy tutaj. No i teraz możemy... O kurde. Ile ich tutaj wyszło. Się na mnie tutaj... Czekali tutaj normalnie na mnie. No dobra. To przechodzimy do wcinania mózgów.
Przestań mnie żreć!
Okej, idealna okazja, aby urwać mu rękę. No na tego na razie nic nie zradzimy. Musimy poczekać, aż jakiś zombiak tutaj do niego podejdzie. O, jeszcze u góry ktoś jest. No to wchodzimy tutaj. Po drugiej stronie też ktoś tam strzela. No to wypadałoby też się nim zająć. Nie lubię, jak ktoś strzela do moich kumpli. A tutaj jeszcze ten uzbrojony jest. Dobra, urywamy rączkę.
Patrzcie, tam! Blizn nie będzie.
No i pozbyliśmy się go. No i wychodzimy. Teraz tutaj. O kurde, wyszli tutaj znowu zza rogu.
Ja ci pokażę za co! O! Oby mnie nogi nie zawiodły. Tylko nie za gardło.
O kurcze. No i tu wszędzie też przyszli. Przyjechali.
Zaraz cię spacyfikuję. Krwoto! Dlaczego ja?
Pała pokona wszystko!
Dobra, szybkie gazy.
Jest ich tak wielu. Nie!
Urywamy rękę. Urywamy drugą rękę.
Do pałowania!
Musimy troszkę odpocząć. Dobra, i idziemy do ostatnich strzelających policjantów.
Czarny koń 2+1 pojawi się o północy. Najpierw Julia Glamour i Pankracy Twardzielak w filmie Poślubiłem cheerleaderkę kanibalkę. Jej uśmiech skradł serca połowy szkoły, ale jej pompony ociekają krwią. Zobacz sam o północy.
Ręka do pałowania!
2+1. Wreszcie! Oczekiwanie na sequel superhorroru ubiegłego roku dobiegło końca. Mistrz suspensu Edward Płat sprowadził specjalnie dla państwa marsjańskich kosmicznych
No i udało się. Teraz tutaj za rogiem. Pusto w miarę. No, tam są, dobra.
Zombie! Tu jest! Zaraz cię spacyfikuję! Daj mi spokój! Au, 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 au! Widzę jeszcze jednego!
Dobra, no to wchodzimy tutaj do środka.
Podam ci pomocną. Mój mózg! Zaraz cię spacyfikuję! Przestań mnie żreć! On zeżarł mózg Boba!
Kurczę, nieciekawa sytuacja, wypadałoby się schować.
Ja ci pokażę.
Na szczęście kwiatek, dobra rzecz, uchroni mnie przed wszystkim.
Przestań mnie bić! Widzę jeszcze jednego! Ja ci pokażę! Zabijasz mnie! Wypluj to!
Zaraz cię spałcyfikuję. Trzeba było załatwić.
Szybka rączka, szybkie mózgi
Ła, mój mózg!
i przeciwnicy pokonani.
Przestań mnie żreć!
Teraz tutaj jeszcze na moście chyba ktoś jest, dokładnie.
Zombie! Zombie tu jest! Uśmiech proszę! Giń! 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 Przestań mnie żreć! Widzę jednego! Mój mózg!
Spałuję cię na dobre!
Widziałem tu mózgożerstwo od
Dobra, najpierw idziemy do tego policjanta. I teraz jest idealna okazja, aby urwać temu rękę. No i tutaj mamy chyba windę. Dokładnie. I znowu w innym miejscu jesteśmy.
Przysięgam, jeszcze jeden dowcip o pączkach. Brak mi tchu! On zeżarł mózg Boba! Auć, auć! Dlaczego ja?
Jakiś parking tutaj jest. Jakiś exit. No dobra, to zaraz tutaj
Przestań mnie
spróbujemy wejść do środeczka, tylko trzeba pokonać przeciwników.
Mój mózg! Nie podobało ci się, co? Podam ci komodo. Przestań mnie żreć! Widzę jeszcze jednego! Nie widziałem. Siak!
Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!